Siema, witajcie, ja jestem Tariel i witam was w kolejnym odcinku poradników Dota dwa. Dziś poznacie postać Disruptora, postać, która jest supportem i w znaczeniu takim, e, która e, ma bardziej kontrolę nad osobami, niż e, która buffuje bądź leczy inne, innych bohaterów. Jej umiejętnościami podstawowymi jest e, Thunderstrike oraz e, Kinetic Field. Thunderstrike jest e, debuffem, właściwie dotą, którą rzuca się na wrogiego przeciwnika i przez kilka sekund zadaje obrażenia. Właśnie jak widzicie, na Night Stalkerze pojawia się kula i co kilka sekund zadaje obrażenia pobliskim jednostkom. Kinetic Field tworzy okrągłą barierę, jak, jak jest napisane w opisie, taką klatkę, też można to nazwać, która po półtora sekundzie w sumie tworzy się i w tym samym momencie, gdy ktoś wejdzie w zasięgu w obrębie tej klatki, po prostu zostaje zestunowany i w tym momencie będzie można go łatwo załatwić. I oczywiście maksymalnie trwa do czterech sekund, czyli całkiem długo. Trzecią naj, najmniej używaną umiejętnością na tej postaci, ale bardzo potężną, jest Glimpse. Jest to przeteleportowanie wrogiej jednostki, yy, właściwie cofnięciem w czasie o cztery sekundy, co w połączeniu z Thunderstrike'iem i Kinetic Fieldem jest całkiem bardzo potężny kombo. Ale jeszcze jest jeden skill, który jest bardzo potrzebny właśnie do kombinacji. Jest to Static Form Storm. Muszę ustawić komentatora, bo nic nie, nikt nic nie mówi. Jest to ultimate obszarowy, który zadaje obrażenia i dodatkowo wycisza jednostki na maksymalnie pięć sekund, czyli całkiem dużo i całkiem potężny jest to ultimate w połączeniu właśnie z Kinetic Fieldem i z Thunderstrike'iem tworzy bardzo potężne kombo, dzięki któremu na pewno możemy zabić kilka nawet osób. No, a tutaj zaraz powinien być e, pierwszy First Blood i zaraz zobaczycie, jak działa się Kinetic Field wraz w połączeniu z Thunderstrike'iem.
Oczywiście komentator, którego słyszycie w tle, w tle to jest Firion Flax, jeden z, powiedzmy, znanych komentatorów, casterów Doty dwa. No ale według mnie jest on bardzo, bardzo słaby i nie podoba mi się ten w ogóle jego głos.
First blood. Just a little.
Ale głos Queen of Pain chętnie bym usłyszał. Zresztą trochę koleś brzmi jak Kermit, ale to już moja sugestia taka. Okej, mamy first skill, znaczy pierwszy atak, Kinetic Fold. Sven został zatrzymany, no ale niestety Chaos Knight tego nie przeżyje. Dobra, przejdziemy trochę dalej i opowiem o przedmiotach związanych dla tej postaci.
Radiant's middle tower is under attack.
O, kolejna akcja. Enchantress nie żyje. Właśnie tak właśnie wygląda ulti w połączeniu z Kinetic Foldem. Może zobaczmy jeszcze raz tą akcję. Bo dokładnie opowiem, jak to wszystko zadziałało.
Radiant's middle tower is under attack.
Tutaj właśnie widzicie Kinetic, Kinetic Folda rzuconego na Enchantress. Ona właściwie już za parę sekund zostanie, no właściwie za sekundę zostanie zniszczona. I tutaj właśnie widzicie, z boku jest Ricky wraz z trollem. I właśnie gonią Warlocka. Dobra. I teraz właśnie został opuszczony ulti i widzicie, że postacie mają nad sobą y, odznakę Silence i nie mogą wykonać żadnego ataku. To jest właśnie umieszczone ikoną taką. I tutaj właśnie wygląda taka chmura, która po prostu też zadaje obrażenia. Został Kinetic Fold rzucony. Zaraz powinien się otworzyć za półtora sekundy niecałej. I właśnie widzicie, troll został zestunowany, tak samo Ricky. Nie mogli przejść przez to pole. Queen of Pain rzuciła swoje ulti. I tak samo Gyrocopter. Bardzo ładna akcja.
For a king, you're not that bad.
Dobra, przyjmijmy trochę dalej jeszcze. I teraz wam powiem o przedmiotach.
Radiant's bottom tower is under attack.
Jak każdy, jak każdy support oparty na manie, kupuje zawsze Arcane Booty. E, mechanizm.
Dire's middle tower is under attack.
Hmm. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o tą postać. To są takie podstawowe core itemy.
Radiant's bottom tower is under attack.
Oczywiście wardy, kuriery, dusty i sentry wardy to też, jest, też są podstawą na każdym supporcie.
Radiant's bottom tower has fallen.
W zależności od tego, kim gramy przeciwko. Oczywiście tu mamy sentry warda, Rekiego, ale w tej grze trochę mało narobił. Oczywiście, gdy już złożymy te wszystkie przedmioty, to hmm, możemy na przykład kupić Force Staffa, żeby odrzucać, wrzucać naszych przeciwników do Kinetic Folda i Static Storma. E, możemy kupić Hex, Seed of Ice dokładnie. E, bądź ewentualnie możemy kupić też e, Rod of Atos, żeby spowolnić naszych przeciwników. Opcji jest bardzo dużo przedmiotów dla tej postaci i myślę, że kombinacje na przykład z Eulem też mogą być fajne.
Dire's top tower is under attack.
Możemy na przykład użyć na kimś Eula, wrzucić Kinetic Folda i gdy on spadnie, będzie chciał uciec, to my wtedy wrzucimy Static Storma i nie ma możliwości ucieczki. Także sami widzicie, z kombinacji taktyk na tą postać jest bardzo dużo. Trzeba po prostu dobrze wyczuć właśnie umiejętności, którą posiada ta postać. Oczywiście pamiętajcie, żeby używać tych przedmiotów. To nie są tak, że kupicie i samo się aktywuje, tylko po prostu też najlepiej yy, aktywować. Jeśli tak... No tutaj trochę Queen of Pain trochę poleciała za szybko. Właśnie Kinetic Fold. Field właściwie. I zabity Chaos Knight. A czyli Night Stalker.
Radiant's middle tower is under attack.
Enchantress, Kinetic Field, Ulti.
Just a good do, darling. Radiant's middle tower is under attack.
Jak widzicie, tą postacią też można zabijać, też jest bardzo dobrym nukerem.
Dire's bottom tower is under attack.
Ale gdy oczywiście gramy taki, na takich przeciwników, którzy sami się potopają pod tą, pod tą pułapkę. E, Glimpsa na razie nie zobaczycie, ponieważ sami po prostu wchodzą w nasze pułapki.
Radiant's middle tower has fallen.
Nie wiem, dlaczego komentator mi się przeskakuje. Dobra, tu już mamy mechanizm.
Dire's bottom tower is under attack.
Dobra, Kermit dalej się odzywa. Przejdziemy już do końca. Zobaczymy, co będziemy mieli dalej. No, oczywiście, jak mówiłem, będzie Force Staff prawdopodobnie złożony.
Thanks.
Tu już jest późniejsza fala, fala rozgrywki. E, przeciwnicy już nie mają mm, właściwie tierów dwójki na dole i na midzie. A moja drużyna ma tylko stratę w jednej wieży na górze. Tier jeden. Oczywiście tutaj nasi, moi sojusznicy kupili niektórzy Ghost Scepterzy, które są też bardzo przydatne przeciwko postaci, postaciom, które e, opierają się głównie na autoataku, czyli na przykład Sven czy Troll, bądź Night Stalker, ewentualnie Riki, czyli właściwie wszyscy stąd.
Radiant's middle tower is under attack.
Tutaj już jest akcja z Roshanem. Gyrokopter tankuje.
Roshan has fallen to the Immortality.
Dobra, przewinę już pod koniec, żebyśmy już zobaczyli ostateczną końcówkę tej rozgrywki. Może trochę dalej, żebyście zobaczyli też jakiś teamfight konkretny. Riki ma w końcu Diffusal Blade'a w dwudziestej piątej minucie. Widać farma życia. No i lecimy na mida.
Dire's bottom tower is under attack.
Thunderstrike na Enchantress.
Heal us. Dire's bottom tower is under attack.
Chmura od Rikiego. Niestety niezwykle bardzo denerwująca.
Dire's bottom tower is under attack.
Kinetic Field. Sven zatrzymany.
I'll be my own successor. Dire's bottom tower is under attack.
Ok, tutaj mamy troll, troll ściga Disruptora. Znowu Thunderstrike na trollu. Ulti. Golemy.
Radiant's top tower is under attack.
I double kill ze strony Queen of Pain oraz seria zabójstw Gyrokoptera. Oczywiście gdy jednostka zginie i Thunderstrike jeszcze będzie na niej, to widzicie, że po prostu e, Thunderstrike był jeszcze na ziemi.
Radiant's middle barracks are under attack.
To nie jest bug, po prostu tak e, ten skill działa. Po prostu w tym miejscu po prostu będzie aktywował się sam.
Radiant's middle barracks. Radiant's middle barracks has fallen.
Już jesteśmy w drodze po, po zwycięstwo. Znowu Kinetic Field, tym razem nie zadziałał, bo za szybko został rzucony.
Bardzo dobry mechanizm, dobry, dobrze rzucony. Sven zatrzymany. O, czyżby będzie kolejny... Tak. Thunderstrike na Svena. Sven nie żyje. Golem zabił trolla. Entra wszedł. Jeszcze Treska nie żyje. Warlock ma golem. Raczej problem z Rikim. Jego chmurą. I chyba Gyrokopter tego nie przeżyje. Niestety.
You didn't see that coming.
Dobra, Ricky ściga Warlocka w tym czasie, ale chyba Warlock ucieknie spokojnie. Dobra, tu już mamy złożonego Force Staffa. No i zobaczymy sobie ostatnie chwile tego meczu. trzynaście do trzydziestu jeden. No to już wiadomo, kto wygrał.
Nature.
Choć w tej grze, w tej grze nigdy nic nie wiadomo, także trzeba być zawsze czujnym. Ulti. Chaos Knight zabija. Gyrokopter też. Oczywiście tutaj Disruptor kupił Sentry Wardy na Wielkiego, żeby nam nie przeszkadzał już.
Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack.
I to już po prostu bijemy wieżę.
Radiant's middle tower has fallen.
Mają latającego ślimaka.
Radiant's Ancient is under attack. Dire's top tower is under attack.
Zaułki. Thunderstrike.
Radiant's Ancient is under attack.
O. Ulti rzucone w bazę, fontannę. Okej, mam nadzieję, że ten poradnik na Disruptora bardzo, bardzo wam się przydał. Myślę, że był bardzo szczegółowy. Pokazał wam, jak wygląda akcja z tym, z tą postacią. I zachęcam was do oglądania kolejnych odcinków. W następnym razem zobaczymy się tym razem z Doom, z Doomem. I do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby subować i komentować mój kanał. Ja żegnam się z wami serdecznie. Cześć i na razie.